Przepotężny dąb Bartek jest chyba najsłynniejszym pomnikiem narodowym w Polsce. Rośnie sobie od przeszło siedmiuset lat na skarpie rzeki Bobrzy w nadleśnictwie Zagnańsk. Jest to obowiązkowy punkt, jeżeli macie w planach wizytę w Świętokrzyskim Parku Narodowym. Szacuje się jego wiek na około siedemset lat, ale niektórzy przypisują mu nawet tysiąc. Ma dwadzieścia osiem i pół metra wysokości oraz prawie dziesięć metrów pierśnicy. Wejście na teren, gdzie rośnie ten olbrzym, jest darmowe, a od roku dwa tysiące siedemnastego we współpracy z władzami opiekę sprawują Lasy Państwowe. Całościowa opieka lekarska pokrywana jest z Funduszu Leśnego, czyli pieniędzy wypracowanych przez Lasy Państwowe. Pierwsza znana notatka pojawiła się już w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku w czasopiśmie Sylwan. Opisywało wygląd drzewa. Nasz okaz nie miał łatwo. Przeżył pożar podczas rewolucji, który strawił stodołę obok niego, na nim pozostawiając rozległą martwicę. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku dąb Bartek trafia na listę pomników przyrody. Od tamtego czasu, w miarę kolejnych prób ratowania dębu, ustawiano nowe podpory. Wiele osób spekuluje koniec naszego olbrzyma, ale staram się patrzeć pozytywnie. W chwili, kiedy go widzieliśmy, był pełen zieleni oraz owocował, a to przecież oznaka, że ma się dobrze. Każdy ma kiedyś swój koniec. Z naszych obserwacji dostrzegliśmy sukcesję pierwotną i naszą brzozę brodawkowatą, która rośnie w jednym z konarów. Dość niesamowity widok. Dąb Bartek ma aż piętnaście podpór, a korony rzutują na sześćset cztery metry kwadratowe. Fajne miejsce, a dąb robi wrażenie. Jeszcze lepsze na żywo. Na zdjęciach często nie widać jego wielkości. Zapraszamy Was do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę, jeżeli podobał Wam się materiał i zobaczeniu naszych innych filmów. Dzięki i do zobaczenia.